Jutro Wigilia. Nie mogę się doczekać. Choinka stoi. Trzeba tylko jeszcze dokończyć <clears throat> dekorować. O, jeszcze to tu, a tam, a tam. Dobra, już wygląda pięknie. Teraz tylko muszę pójść spać. Następnego dnia. Um, <coughs> muszę iść ugotować potrawy. Gotuję sobie, gotuję sobie. Dam to na stół, bo za chwilę będę jeść. A Mikołaj dzisiaj przyjdzie i będzie fajnie. Eee. <coughs> Dobra, muszę tylko się ubrać. Dobra, może wyglądam fajnie. A nie, jeszcze idę po coś ważnego. Czyli ten kapelusik. Nie wiem, czy się zmieści na głowę, ale wezmę sobie. No nawet może być. To ja usiądę i będę zajadała potrawy. A nie, nie działa. Odłożę tu. Gdy nasza Trusi zjadła już dwie potrawy. Mm, bardzo pyszne. Muszę zjeść do końca. Ho, ho, ho. Jeszcze dam jej swoją czapeczkę. Niam, niam, niam. Prezenty! Co by odpakować najpierw? Zobaczmy. Czapeczkę! Położę sobie tu.
Teraz będę mogła się przebierać za Mikołaja. Jej! Jakaś torba. Rozerwę ją, bo mi się nie chce odpinać. Mam budzik trzy D tysiące. Najnowszy. Fajnie. Mam laptop pod choinką. Sobie tu postawię. Mam jeszcze słuchawki do tego. Ale fajnie. Co tam jeszcze jest? Skarbonka z cukierkami w środku. Jeszcze...
Miska do mycia.
O, jeszcze mój ulubiony komiks. Będę czytała codziennie. Najnowsza książka. Jest jeszcze coś? Nie ma. A jest tutaj jeszcze coś. Zobaczmy. <gasps> Najnowszy smartfon Sony Xperia Z trzy. Aleluja! Aleluja! Wow, już sam wpisano imię i nazwisko. A, a, a. Naprawdę to są udane święta. Śmieci tu wywalę. Jeszcze mogą mi się do czegoś przydać. Położę tu. Pudełko też sam mogę zostawić. Ech, skończę.